Kiedy zadejdzie słońce za dnia, yy, kiedy yy, ten i bywało słońce, kiedy zachodziło i księżyc nadchodził, kiedy nadleciał. Robię takie bity, że każdy na YouTubie będzie znał mnie i moich kolegów. Jak w Minecrafta będę grał, to będę popularniejszy od twego ego i twojego. Poczekaj, wyjdź na chwilę. I wiesz, że każdy potrafi być...
Siemaszko, obiad.
Każdy potrafi nałożyć czapkę i być jak beatboxer i zjadać kanapkę. Tak. E, I jak kotletę zjesz, odlecisz dalej niż chcesz. Kiedy na aeroplanę będziesz leciał, to w Fortnite znajdziesz skina swego. I w Minecrafcie z nami znajdziesz się. Bo słońce już zachodzi i jest na dnie. Kiedy księżyc nadchodzi znów, robi się ciemno już. Tak. Slłońce za dnia. W nocy ciemność. Fortnite gram. Na YouTubie sławny. Będę ja. Ja mam nadzieję, że wam się spodobało. Zapraszam po więcej. Na moim kanale będą również rapy i będą beatboxy i subskrypcje i lajki. Pa!